Demoniczna istota zwiastująca śmierć. To jest Project Slavic, a dziś porozmawiamy o wieszczym. Demoniczna droga człowieka może zacząć się już od narodzin, co doskonale widać na przykładzie porońca, który formował się już w łonie matki, bądź strzygi. Owe demony powstawały dopiero po śmierci. Jednak do powstania bohatera dzisiejszego odcinka nie przyczyniała się ludzka krzywda. Wieszczym stawała się osoba, która rodziła się z od razu wyrośniętymi zębami. Było to dla tyle szokujące dla ludzi, gdyż sami wiemy, że rosną one z wiekiem. Naszym przodkom nie dawało to chwili namysłu, by przypisać do niego demoniczne cechy. Opisywany był jako półdemoniczna istota, gdyż był człowiekiem, a w jego ciele krążyły mroczne siły. Dorosłego wieszczego cechowała blada cera, podkrążone oczy i wystające zęby. Najczęściej przybierał czarne szaty. Przypominał wyglądem upiora, lecz nim nie był, bo nadal żył. Zamieszkiwał dzwonnice i wieże kościelne. Gdy nadchodziła noc, wspinał się na sam szczyt i bił dzwony. Podania mówią, że każdy, kto usłyszy dzwon, niedługo umrze. Jednakże tyczyło się to tylko osób, które były w tym samym wieku co demon. Stąd też wywodzi się jego nazwa – od wieszczenia ludzkiej śmierci. Aby obezwładnić demona, odcinano mu głowę i wsadzano między nogi. Po tym krwawym obrzędzie zakopywano go głęboko w ziemi. Innym rodzajem pochówku było położenie go twarzą do gleby, wbijając mu sierp w szyję, co mogło uniemożliwić mu zmartwychwstanie, gdyż jego w żyłach nadal płynęła krew. Z mojej strony to na tyle. To był materiał o wieszczym. Slawa.